Siema, paczuszka z Media Expert. Moja pierwsza w życiu z Media Expert. O, otwarcie ułatwiające, więc dajemy z tym. No, ale nie mamy tutaj sprzętu elektronicznego, tylko małe, powiedzmy A G D, kuchenne rzeczy. Ja jestem fanem Inginio. Tu mam czteroelementowy zestaw Inginio. Trzy patelnie, bo mi się zużyły poprzednie. Będzie na zapas, plus jeden dodatkowy uchwyt. Kolor ten sam, co już mam, także nie ma co tutaj czarować. Ale zestaw jest dosyć spory i to są te dwa, czy te trzy, to są te rozmiary, które najczęściej używam, więc są mi bezwzględnie potrzebne. Elo. Tefalowe mistrzostwa po prostu.